Hejka, witam Was wszystkich na moim kanale. Mamy dzisiaj poniedziałek, szesnastego grudnia i zaczynamy szesnastego vlogmasa. Nie wiem, czy słychać po moim głosie, ale złapałam katar i mam trochę przytkany nos. Mam nadzieję, że to nie jest jakoś bardzo widoczne i że nie przeszkadza Wam to w słuchaniu mnie. Nie zgadnijcie, co zrobiłam po powrocie ze szkoły. Ja kończyłam dzisiaj o trzynastej, o czternastej, po czternastej chwili byłam w domu. Jest godzina, słuchajcie, dwudziesta. Zaczynam nagrywać, bo oczywiście po szkole poszłam spać. Super, po prostu wspaniale, a ja dzisiaj miałam akurat dużo rzeczy do zrobienia i dalej mam te rzeczy do zrobienia, także nic się tutaj nie zmieniło, tylko mój czas po prostu się skrócił. Więc tak, mamy dziś godzinę dwudziestą, nawet jest po dwudziestej. Jutro mam wstać o piątej, tak jak w sumie zawsze. Jeszcze dzisiaj muszę nagrać całego vlogmasa, zmontować go, ogarnąć sobie wszystko związane z tym vlogmasem. To nie jest takie hop siup też, żebyście sobie nie myśleli, że ja nagrywam, wrzucam i to jest tyle, bo z montażem schodzi naprawdę czasem długo. Muszę dodatkowo nauczyć się na kartkówkę z matematyki. Ja już trochę pojmuję ten temat i muszę sobie porobić zadania, ale no wiadomo jak to jest, wolałabym to wszystko zrobić sobie na spokojnie jednak. I mam też jutro kartkówkę z fizyki. Na fizykę myślę, że nie będę się uczyć, myślę, że na logikę pójdzie. Co, oprócz matematyki i tej fizyki, to ja mam jutro cały dzień praktyki, kończę o czternastej. Coś takiego. Ja nie wiem, od wczoraj mam jakiś taki przytkany nos. Wczoraj jeszcze tego nie było tak słychać ani widać. Teraz mi jeszcze przytyka uszy, także ja mam nadzieję, że nie będę chora, bo nie byłoby zbyt ciekawie. Wolałabym jednak nie zachorować i ten vlogmas to będzie jeden z takich nudniejszych vlogmasów, także od razu Wam mówię, że ja tutaj nic specjalnego nie będę robić. Nie robię też nic specjalnego w takich zwykłych vlogmasach, które nagrywam Wam na co dzień, ale dzisiaj muszę to po prostu ogarnąć na szybko, żeby jeszcze zdążyć zrobić matmę i wiecie, zrozumcie mnie, że mam też teraz dużo rzeczy do ogarnięcia, a przez to, że sobie zasnęłam, zostało mi to wszystko na sam wieczór i jestem zła trochę. Co prawda jestem teraz wypoczęta, ale rano nie będzie tak ciekawie. Mówiłam Wam wczoraj, że pojedziemy dzisiaj po choinkę, jednak nie pojechaliśmy po tą choinkę, ale jak pojadę, to na pewno będzie to w którymś vlogmasie, także nie przejmujcie się, choinkę jeszcze kupimy, będzie vlogmas z ubierania choinki i muszę też jeszcze nagrać vlogmasa z dekorowania pierniczków, ale najpierw te pierniczki muszę upiec, bo ja nie będę dekorowała tych pierniczków, które piekłam takie, wiecie, gotowe z proszku, tylko już takie do dekorowania i ogólnie takie lepsze pierniczki będę robić sama. I nie wiem, na tą chwilę to tyle, będę sobie ogarniała trochę tą matmę, bo Nie wiem, ja już zapomniałam nawet, co dokładnie ma być na tym yy, sprawdzianie, znaczy kartkówce, ale to jest z jakichś tam kątów w kołach i ja to niby rozumiem, ale jednak jest to troszkę dziwne. Ja jestem w szoku, bo ja wcześniej nie kumałam w ogóle matmy, a teraz jak na razie wychodzi mi czwórka, także jestem trochę w szoku. I jak już mi wychodzi ta czwórka i mam same dobre oceny, to nie chciałabym sobie na sam koniec półrocza zepsuć tej oceny jednak, no bo to by było takie średnie. Muszę się tego dobrze nauczyć. Nie widzi mi się to coś, ale no bo to są... Do góry nogami wam to pokazuję, ale to jest dziwne. Po co obliczać kąty w kołach? Po co to komu? Po co kąty jakieś y, pi, różne alfy, bety, gamy? Po co to? Nie widzę zastosowania tego w przyszłości. Nie widzę po prostu i nie wiem, jaki to ma zamysł, że my się musimy czegoś takiego uczyć. Ale podstawa programowa to podstawa programowa, no niestety. Także ja lecę się uczyć i odezwę się do Was później. Otworzymy sobie teraz kalendarz adwentowy i pierwszy jest ten z Only Bio. I tutaj jest jakiś olejek obstawiony w kształcie. O, chyba jednak źle obstawiłam, nie wiem, co to jest. Uwaga! Odżywka bez spłukiwania o zapachu ptasia mleczko, słony karmel. Chyba już było coś w zapachu słonego karmelu. Miałam mówić, że nie było, ale chyba sobie przypomniałam, że jednak coś było. Pachnie ładnie. Ja mam teraz katar i mam taki średni zapach, ale czuję tutaj karmel i pachnie bardzo ładnie. Akurat się ostatnio skończyły wszystkie odżywki bez spłukiwania, także mega fajnie będę miała w końcu jakąś nową. I prezentuje się ona tak. Chyba nie widzicie jej za bardzo, ale no. I teraz kalendarz z czekoladkami i tutaj mamy... O Jezu, ja nie wiem, czy to jest jakaś bombka. Czy to jest bombka? Nie mam pojęcia, co to jest, ale to jest jakiś dziwny kształt. Otworzyłam te kalendarze i lecę dalej robić matmę. Powiem Wam, że wydawało mi się, że to rozumiem. I o ile rozumiem ogólnie ogół robienia tych zadań, tak jest zadanie z treścią, to ja po prostu się wykładam i nie potrafię nic. Po prostu nie rozumiem zadań z treścią, nie wiem, zawsze miałam z tym problem. Takie rzeczy do wyliczenia to bez najmniejszego problemu wyliczę, ale jak jest treść, to mnie strasznie gubi. Także jest godzina jakoś dwudziesta druga. Ja lecę dalej ogarniać tę matmę. Nie wiem, jak to ogarnę, ale muszę ogarnąć, bo wychodzi mi czwórka i muszę dostać co najmniej trzy, żeby ta średnia się utrzymała w miejscu i żeby nie spadła na trójkę, także zobaczymy. Mam nadzieję, że mi dobrze pójdzie.
Liczyłam na to, że ten ostatni tydzień przed świętami będzie trochę luźniejszy, bo sami nauczyciele też myślałam, że będą chcieli sobie coś poogarniać, nie wiem, dom, rodzinę, cokolwiek, a nie robić tam sprawdziany i kartkówki, żeby to potem sprawdzać. Ja nie wiem, że im się teraz chce to po prostu robić wszystko. I to nie jest tak, że my nie mamy ocen. Nie wiem, dlaczego nas tak teraz cisną w ten ostatni tydzień, jakby nie mogli go zrobić jakiegoś luźnego. W piątek mam wigilię klasową i skrócone lekcje, także w piątek nie mam nic. Na całe szczęście, bo po prostu jakbym miała normalne lekcje w piątek, to chyba bym nie poszła do tej szkoły tak naprawdę, bo nie wiem, nie widzi mi się po prostu coś takiego. Zobaczcie, jak ona leży tam. Co, Lila? Jutro mam matematykę, tą fizykę i na środę mam zbrodnię i karę, gdzie ja w ogóle nie ogarnęłam, kiedy to minęło, bo ostatnio mieliśmy jeszcze lalkę dwa tygodnie temu. O czym to jest? Totalne zero, także muszę sobie to jeszcze ogarnąć. Ja nie wiem, jak ja połączę tą naukę w tym tygodniu z vlogmasami, bo już dzisiaj jest ciężko, ale to jest y, najgorsze, że ja poszłam spać i to jest y, głównie moja wina. Gdybym nie poszła spać, to ogarnęłabym tą matmę wcześniej. Chociaż czy bym to ogarnęła? Już tu siedzę nad tą matmą dwie godziny i powiem wam, że jest średnio. W sensie, no ogólnie zamysł tego wszystkiego rozumiem. Co się skąd bierze, co się porównuje do czego, rozumiem. Ale jak ja mam treść, ja z tej treści muszę wszystko wydobyć. Okej, jeszcze to wypiszę, te wszystkie dane, które mam. Ale co ja mam potem sobie z nimi zrobić? To są jakieś dziwne liczby, jakby nie mogli mi podać normalnych liczb, żebym ja sobie to normalnie po ludzku obliczyła, a nie jakieś yy, niewiadome M mi tutaj wprowadzają. To na takiej głupiej zasadzie, to jest... Nie wiem, mi się odechciewa iść na tą matmę. Jutro przysięgam wam, że nie wiem, czy tam pójdę. W ciągu dalszym lecę się uczyć. Nie wiem, co będę jeszcze dzisiaj robić oprócz nauki. Jest już dwudziesta druga, więc raczej nic nie będę robić. Także nie mam pojęcia, co wam tutaj jeszcze pokażę, żeby ten vlogmas był zapełniony. Ale dziś jest dzień nauki po prostu. Super! Myślę, że już nic ciekawego tutaj nie wniosę do tego vlogmasa. Z matmy też myślę, że już nic bardzo ciekawego się nie nauczę. Zdaję sobie sprawę, że ten vlogmas był bardzo słaby. Postaram się następnym razem nagrać lepszego, ale no dzisiaj miałam tą matematykę do ogarnięcia i ta drzemka mnie po prostu pokonała. Także następnym razem muszę to ogarnąć sobie jakoś inaczej i zorganizować ten czas lepiej. Przede wszystkim oduczyć się chodzić na drzemki po szkole. Ja bez drzemki nie funkcjonuję, także nie wiem, jak ja zamierzam to ogarnąć. Ale muszę przestać chodzić na drzemki, bo to mi rujnuje cały dzień. Że w tym vlogmasie to na tyle. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!